Dobre wersy tutaj, siema. Ciągle będzie te wersy, elo. Ciągle mamy te bity. Wchodzę w nowy numer, słyszycie, jak rapuję. Wjeżdżam ciągle, nowa sztuka. Sztuka rapu, sztuka. Siema sztuki numer, siema, siema rap. Hip-hop, no i sztuki. Dobre wersy tu, rapuję, no i tu. Nawinę siema beat, dobry rap i jest tu. Na dobrych wersach się nawija. Ciągle mamy wersy, to nasza sztuka. Beat, dobry rap, to wszystko na bitach. Siema ciągle rap i nowe wersy tu. Na dobrym flow, będzie na dobrym rapie tu. Siema ciągle, mam kawałek tu. Elo, dobre wersy, nawinę to wersy. Siema ciągle, na rapie teksty, wchodzę w beat i nawijam. Siema ciągle będzie, dla was te numery na bitach. Siema tu, nowy wers i będzie to nowe bity, siema tu, nowe wersy, siema tu, robię rap, nawijam ciągle tak, robię więcej tego bitu, słyszycie, jak się robi, dobra nuta tu się zrobi, wchodzę na numerach, słyszycie ten wers na numerach, słyszycie, nowy wers gdy robię, ciągle numer, siema tu. I rapuję dobre wersy, tu się robi, dobra nuta tu się zrobi, siema więcej na tych bitach, robię więcej tego rapu. Na rapie mamy teksty, na rapie będzie więcej. Dobry rym, dobry rym tu jest tu wszędzie, dobry rap i zawsze to będzie. Na numerach siema to będzie, na numerze siema to flow, na te bity, na te wersy, siema ciągle mamy. Tak tu mam dobry beat i rap, dobre wersy i rapuję. Siema, dobry numer, to wszystko co robię. Dobre wersy, na rapie znowu, na bitach ciągle mamy je na rapie, słyszycie wersy? Na rapie ciągle będą, elo więcej nowych nut. Siema tu będzie tak, na bitach wjeżdżam sobie z czarnej białostockiej, słyszysz ten rap, słyszysz ciągle Mariuszem, całe życie tu, całe życie Mariusza, zawsze tam białostockie zawsze był, o i będzie tak, ten rap, hip-hop czarna, białostocka rap hip-hopowa, nie rymowanie, freestylowanie, wolne dobre bity, siema ciągle robię, te numery zawsze, stale na numerach, stale na tym rapie, Bans, dobry rap, dobre wersy tu są, siema, ciągle będzie tu, na rapie ciągle robię, na dobrych bitach tu, robię dobre wersy, robię właśnie tu, na wersach robię numery, siema tu rapuję, zawsze będzie dobre bity tu, będzie dobry rap i numer, to wszystko.
Na rapie robione, na bitach zostanie. Będzie zawsze na tym rapie. Dobra nuta, będzie numer. Siema tu, rapuję stale. Siema więcej na tych numerach. Siema więcej to będzie. Nowy rap i dobre wersy. Siema tu, robię numery. Elo zawsze będzie numer. Siema tu, robię numery. Siema tu, robię więcej. Elo, siema to na numer. Będzie więcej tego bitu. Słyszycie? Ciągle nawijam. Hip-hop numer, hip-hop takty. Siema tu, będzie zawsze na numerach. Siema tu, dobry numer na numerach. Wszystkim rap nawijam z rotetą. Rotetą zawsze wszystkim Bogu kochanemu, święty kolor rodzinie. Mam do to Cindryku, mam do Cindryku, wróć myśli. Dla wujka Żgocie, Marty, siostry, wszystko, każdemu wita. Chciałem Krzysztofowi i naszej rodzinie, chciałem, że tak wszystkim chciałem i wszystkim Aniom, Haniom i, i Krzysztofowi, Ani z naszej rodziny, Ani z nasze i Krzysztofowi, Ani, tak będzie. Nowy rap wierzę, nowy rap utwory, więc C D nowości, rapem, hip-hop i podziemskim ludzie rodzi. Marta zakończy już tu studia i będzie potem już jest napisana praca ta licencjalna w środowisku naturalnym, pisze pracę, pisze, jest, będzie ta praca, praca jest w środowisku naturalnym i jest wers, tak ta praca w naszym środowisku naturalnemu zawsze będzie hip-hop wersji, będzie Marta uczyła w szkole, będzie nauczycielką, będzie uczyła geografii swoją klasę, będzie miała klasę uczniów, gdzie uczyła geografii i tak nawijam, siema, ciągle mamy dobry rap i bity, ciągle to mamy, na numerze będzie rap. Elo, wszystkie nasze wersy, siema ciągle beat, na rapie muzykę, siema ciągle na tych rymach, będzie te wers, będzie nawijany flow, na numerze będzie tak, elo, wszystkie te numery, elo, będzie wers, o wszystkim siema wszystkim ludziom, nowy rap i teksty, wchodzę w ten beat zawsze ludziom i pismo kochanego, świętego naszego, rodzinie i wszystkie nowe numery tu będzie zawsze, siema ciągle beat, na numerach zawsze, siema ciągle rap, no i więcej bitu, elo zawsze będzie mamy, siema tutaj nagrywamy, ciągle mam beat, ciągle nawijam ten numer, wszystkie bity dookoła, na numerze będzie rap, na numerze będzie więcej, elo to będzie rap i dobre teksty, wchodzę w nowy rap i ciągle jestem na dobrym rapie, na dobrym bansie, siema tutaj zostaję zawsze, siema, witam wszystkim i numery ślę, przesyłam, rapuję, hip-hopuję, dobry wers, o ludzie wszystkim nowy numer, Tu będzie elo, zawsze będzie więcej. Na numerze siema będzie, na numerach zawsze będzie dobry rap i dobre numery, to wszystko na rapie składane więcej. Na numerach słyszycie te wersy, słyszycie rap i zawsze one będą. Siema rapuje na te wersy, będzie więcej tego bitu. Słuchajcie na numer, słuchajcie, ciągle mam, nawijam. Siema, dobry numer tak na rapie, wszystkie kawałki więcej na numerze, będzie więcej. Elo, dla wszystkich dobry rap i dobry numer. Siema, wszystkie bity i kawałki. Robię ciągle bity, robię to dla wszystkich, nowy rap, nowe wersy. Siema i rapuję na te wersy. Elo tutaj, na te wersy, będzie tutaj, będzie numer. Siema i rap, na winę, siema będzie tu, na dobrym rapie zawsze będzie, na dobrych numerach, siema, no i jestem, gdy mamy te numery, zawsze będą one tu, są wszystkie kawałki, dobry numer, sprawdzajcie nowy numer, siema jestem i rapuję, gdy ten numer składam wszystkie dobre bity, elo to wszystko na bitach, siema rap, na te numery to wszystko, siema i rapuję, gdy mamy te wersy tu, siema będzie nowy numer tu, na tych bitach będzie więcej, elo. Sprawdzajcie ten numer, siema, ciągle sprawdzajcie nowy beat, siema, ciągle rapuję wszystkim ludziom, Polsce kochanej, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiątej rocznicy Bitwy Warszawskiej, to lat to pierwsza, cudowna to trzecia rocznica odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, naszych Polska, odzyskanie niepodległości zawsze rapował o naszej Polsce, o naszej niepodległości zawsze będę rapował i nawijam, siema, dobre wersy i nagrywam, siema, ciągle mamy te numery, to wszystko z rapu będzie tu, na numerze będzie rap, na numerze będzie flow, na tym bicie siema tu będzie nowe numery, siema no i teksty, rap gra i muzyka, siema, ciągle będzie więcej na dobrych bitach. Robię te kawałki na numerze, siema, no i bity. Wchodzę w rap wszystkim ludziom i nowy numer Polska, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiąt siódma rocznicy Bitwy Warszawskiej, to lat dwudziesta pierwsza, co dwudziesta trzecia rocznica odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Nasze kochane Polska niepodległość będę rapował w Polsce, ja zawsze będę rapował nasze kochanej Polsce, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiąt siódmej rocznicy, tak siedemdziesiątej siódmej rocznicy Bitwy Warszawskiej, to lat cudowistą, sto pierwsza cudowistą, sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Nasza Polska kochana odzyskania niepodległości zawsze będę rapował w Polsce o naszej niepodległości, sto dwadzieścia trzy lata nie było naszej Polski, mamy i nasza Polska kochana niepodległość. To sto trzecia rocznica niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nasza kochana Polska niepodległość będę rapował zawsze o naszej Polsce, naszej niepodległości, nasz wszystkich rapuje. Nowe wersy, siema, nowy numer, to wszystko. Rapie będzie numer, to wszystko. Na bitach siema, ciągle mamy numer, to wszystko. Siema, nowy rap i dobre bity. Elo to rapuje, nasze bity i to wszystko. Siema, ciągle mamy te skille. Na rapie nowe wersy, elo tu rapuje zawsze. Dobra nuta tutaj będzie. Siema wersy i rapuje, siema ciągle nowy beat. Elo ciągle mamy te wersy, no i skill. Elo ciągle na bitach robię więcej, nowy rap i zawsze to będzie. Na nowych bitach nowe numery będą, siema. Ciągle mam kawałek, elo dobry rap to wszystko wstale. Elo siema, będzie zawsze na dobrych bitach. Robię numery, elo więcej na tym rapie. Elo więcej na rapie muzyka i flow. Siema, ciągle skillem tu są. Na dobrym bicie tutaj siema. Dobre wersy mamy, wchodzę w ten beat, wchodzę na nielegalu, wchodzę w bity, siema tu jestem na dobrych bitach. Robię te numery, to zawsze na rapie będą, siema beat, nowy numer tu, na rapowe dobre wersy, siema. Ciągle nowe bity, elo ciągle rap i nowe wersy, na dobrych bitach, robię ciągle rapem, nowe wersy tu, siema nielegale, to rapuje nowe wersy, siema będzie zawsze wszędzie, na dobrych bitach, siema i jestem, na dobrym rapie, zawsze tu będzie, na rapowe dobre wersy, elo ciągle rap i nowe teksty, robię na bitach, siema tu rapuję nowe wersy będą, siema i to flow, na numerach, siema to będzie, nowy beat i rap i zawsze wszędzie, na numerach zawsze jestem tu, siema w numerach, ciągle będzie to rap, to wersety i numer, to wszystko. Siema, składam bity, na numerach, siemka znowu, na numerach składam, księdza Radio Martwa, proboszcz misjonarzem, misjonarką, wszystkie. Tak jest miłości wersy, składam wersy miłości wszystkim, wam miłość, chcę dobry rap, siema i rapuję, czy robię dobre bity, czy robię tak numery, siema. Ciągle mam bity, elo dobre wersy, się rapuje. Ciągle mam bity, ciągle te numery, to wszystko na bitach. Robię te kawałki, robię te numery, siema, wszystkie to bity, siema, ciągle rapuję. Nowe wersy tutaj, siema, bit, dobry rap i nowe wersy, siema, ciągle bity, jak tu jestem, ciągle na rapie zrobione, siema.
Ciągle nowe bity, siema, ciągle mam to rap. Elo, ciągle będzie tak na nowy numer, siema, dobry rap i wersy. Elo, ciągle na numerze, dobre flow na tych bitach, siema, ciągle jestem i rapuję, ciągle na bitach, robię te numery, siema, wjeżdżam, ciągle mam beat, dobry wers i rap, siema, no i skille, mam ten beat i mam ten numer, wszystkie wersy tu się zrobi, na tych bitach robię jak nowe wersy, sprawdzajcie tu tak, nawijam ten rap, siema, tu rapuję numer, elo zawsze będzie tu, na nowych bitach robię stale, siema rap i nowy numer, siema wszystkim, na bitach stale dobry rap, dobre wersy, na nielegalu to dobry rap i bity to dobry rym, elo wszystkie nasze muzyki, skill mamy ciągle, flow dla was, siema tu rapuję stale. Wchodzę na numer, to wchodzę, na bitach składam, siema, ciągle jestem dla was. Elo, ciągle mamy te wersy, no i bity, wchodzę w te bity, wchodzę nielegalu, siema, ciągle mam kawałek, elo, ciągle nawijam beat. Elo, to wszystko, na numerach stale, dobry rap i dobre wersy, siema to będą na dobrym rapie, one zostają, siema, ciągle jestem w grze, nowy beat, to wszystko rapuję. Nowe wersy i się robi, ciągle mamy beat, ciągle mamy te wersy, siema tu nawinę jestem, siema tu, rap ciągle będzie bębny, siema, ciągle skille, robię rapem nowe bity, elo ciągle na numerze, będzie więcej tego rapu, siema witajcie w bitach, siema witajcie w numerach, siema ciągle mam kawałki, elo wszystkie dobre numery, freestyle ciągle mamy, słuchajcie, nowy rap się składa od początku, nowy bity, nowy rap i to wszystko. Na rapie nowe bity, siema tu, rap gra i numer, siema tu, jak zawsze będzie, elo zawsze będzie tu. Nowy numer, gdy robię te bity, gdy robię ciągle numer, to wszystko na rapie zrobione, siema ciągle rap i nowe wersy, gdy robię rap dla bitów, gdy robię rap dla wersów, siema, ciągle na bitach to robię, elo dobre wersy, mamy ten numer, to wszystko w skille, dobry rap i numer, sprawdzajcie, nowy rap tu będzie zawsze, siema, ciągle mamy beat, elo zawsze tu będzie, nowy rap i skill, na bitach siema tak, nowy numer tu, elo zawsze będzie jak tu, nowy wersy, siema to rapuje, ciągle mamy te bity, ciągle nowy numer, to wszystko na rapie robione, siema.
Ciągle nowy numer, to wszystko na rapie zawsze będzie. Na numerze siema jestem, na tym bicie zawsze będzie. Wchodzę w teksty, wchodzę, jestem, siema tu, nowy bit dla was, elo tu nawijam, siema to na traku. Elo wszystkim numer, będzie zawsze nowy bit rap, nowe wersy, siema tu rapuję, siema tu na bitach, robię te numery, siema tu rap i będzie nowy beat i nowe wersy. Wchodzi się w te teksty stale, wchodzi się w te numery. Ciągle będzie dla was, jestem siema, tu nowe kawałki, nasze bity, nasze wersy. Elo zawsze mam kawałek, siema beat i nowe wersy. Elo ciągle rap, o wszystkim beat, kawałek, siema tu rapuję nowe wersy, nowy beat i rap, siema tu, nawinę to tak, siema tu, rapuję i będzie, siema tu, nawinę i teksty, gentleman, raper, rapuje, nawija zwroty ciągle wszystkim ludziom, będzie rap i dobre wersy, bitowy numer to wszystkie kawałki, nowe rymy, siema tu, nawinę więcej, siema tu, ciągle tu było, siema będzie, na numerach, zrobi się te kawałki, zrobi się te bity, zrobi się nawijka, siema dobry rap i nowe teksty, super nowy numer, super nowe teksty, siema tu, rap gra i muzyka, będzie więcej tego bitu, siema, nawinę i więcej, na bitach robię numer, siema dobry rap i na więcej tekstów, siema dobry rap i na teksty te, teksty te więcej, siema nowy beat, elo na rapie muza, będzie kawałek, elo ciągle na rapie składane, siema ciągle, nowy beat, elo nawinę, siema rap i dobry skill, na numerach będzie więcej tekstu, siema dobry rap i nowe wersy, elo ciągle beat, na rapie muzyka, siema ciągle jak to liryka, wchodzę w dobry numer, siema tu, nawinę numer, wszystkie wersy, dookoła wszystkie kawałki, siema ciągle rap i będą one stale na dobrym rapie tu, wszystkie te wersety, siema dobry rap i nowe wersy, elo ciągle rap i nawijam te wersy, elo ciągle na numerach, elo słyszycie, nowy rap, te bity, bębny, siema tu, rapuję stale, siema dobry numer zawsze, siemka witajcie na bitach, siema witajcie w liryce, bit kawałek, nowe wersy, siema tu rapuję, nowe teksty i robię, czy robię te wersy zawsze, siema tu jak zawsze będzie, Elo, ciągle mam na wszystkim wers, siema teskie, za gwiazdkiem za wszystkim to był Wiktoria, siema Wiktorio, twoim rodzicom wszystkim sukułki, supresia, suwałki i nowy numer wersy, elo ciągle rap, dodane numery, siema dobre wersy, rapuję i robię, siema dobre wersy, rapuję no i tworzę, elo dobre wersy, rapuję no i siema. Co więcej, co więcej, siema dobrych bitów, jestem tu na dobrym rapie, będą numery, siema na dobrym rapie, więcej tekstów na bitach, siema rap, dobra muza, siema dobre wersy, rapuję no i robię, siema beat i numer, to dla wszystkich będzie numer, siema tu nawijam tak, na tym rapie, siema będzie, dobra muza będzie stale, siema tu na nielegalu, siema tu nowe wersy, elo zawsze będzie to na rapie, to na wersach, to na skillu, zawsze będzie dobry rap i nowe wersy robię, siema to będzie nasze teksty, elo ciągle rap, nasze numery, siema dobry rap i wersy, siema ciągle to rapuję, nowe wersy, będzie te numery, wszystkie dobre rap bity, siema to nawinę, zwrotę tą, zwrotkę tą, siema i rapuję, gdy ten numer zawsze będzie, gdy te wersy, zawsze one są na nowym numerze, na dobrym rapie i bansie, siema dobry rap i wszystko jest tu, elo będzie nowe wersy na tym rapie, zawsze one wszędzie, to wszędzie dobry numer, to wszystko rap, siema nawijam, zwrotę, siema dobry beat, słuchaj dobry numer, siema to rapuję, nawijam, hip-hopuję, siema beat, nowe numery na rapie, siema, ciągle nowy numer na rapie zawsze będzie i rapuje, siema dobre wersy, na rapie zobaczcie, siema nowy numer, leci sprzęt Motorola smartfona, komórce bez dobre wersy, dyski hip-hopowe, głosik J B L z trójkątem, wersy ciągle się rapują, nawijam ten sprzęt, głosik J B L z trójkątem, super wersy, teledyski hip-hopowe, no i głosik cztery, to wersy ciągle rapuję, nowe wersy, rapuję, nawijam, hip-hopuję, siema sprzęt, J B L z trójkątem jest.